Przepraszam bardzo, co to ma być? Tu. I to. Zostaw suba, przyjacielu. Zobaczcie na to. Siema. Nagrywa się, prawda? Tak, dobrze. Dzisiaj ponownie w Gwincie. Trzeci odcinek z Gwinta z rzędu. Generalnie w podróży nie jestem jakoś daleko, mam teraz szósty level. Nie, siódmy. Siódmy. Dobra, siódmy. Chcę dzisiaj dojść do 12. Bo tutaj jest ten rewers. Potem moim celem będzie 15 do tej ramki. Albo 14 do beczki Nilfgaardu po prostu. I później 24 do zbroi Manticory. Dobra. Gramy tą samą talią, bez zmian. Przed chwilą grałem i wygrałem, jak przeciwnik miał przewagę jednej karty. Nie nagrałem tego niestety, ale tak było. Dobra. Pewnie klasycznie jedna gierka będzie.
Jakieś ostatnie słowa?
Dobra, ja zaczynam. Nie, dobra, niech będzie coś takiego. Dobra. A, ja nie mam co wywalić teraz, okej. No niech będzie to.
Tumen Iglair!
Okej.
To jest Sztuczki cię nie ocalą, dła! Posłuszeństwo albo gwałt!
Tylko to by wyszło. Nic innego nie dało się zrobić tak naprawdę.
Niech miecz będzie przedłużeniem twego ramienia.
Państwo nie lubią intruzów.
Dobra. Nie wiem, czy dalej będę to, chociaż nie wiem, zaczynam, to powinienem to wygrać raczej. Wiadomo, co oczyszcza, to ja to znowu blokuję. Tym razem z obrażeniami jeszcze. Dobra, mam jeszcze jedną blokadę.
Nie ma ucieczki.
Wywaliłem 4 blokady w tej rundzie. Zostały mi 3 w talii i jedna lub dwie z dowódcy. Dobra, no to niech będzie, że wezmę ten kaganiec Vigo z maty, chociaż wolałbym Damiena.
Ludzie do morza!
I chyba będę go też musiał wywalić w tej rundzie. Albo na Eliren, albo na saperów. Albo Mahakamski po prostu. Dobra, od razu pas, bo przegrywam dwoma kartami. Na dwie nie próbowałem grać. Grałem na jedną przegraną i musiałem w sumie, bo nie buildowałem, tylko była trzecia runda. Dobra, a Damien dobrany w ogóle. Świetnie. No niech będzie coś takiego, dobra. <laughs> Jakbym to próbował zbuildować.
Już nie żyjesz.
No, dobra. Dobra, Van Hemar, dobrze. Leto trochę gorzej. Chyba Leto wymienię. No i akurat Surita mi dobrało. Dobra, okej, super blokada. To już wszystkie blokady staje tak naprawdę. Nie, jedna jeszcze została. Ale dobra, nie jest ona aż taka ważna.
Igraszką dla mnie miecze i sztylety.
No ważne są takie, tego typu rzeczy. Typu ja go teraz blokuję tym, bo jak on się oczyści i zada mi obrażenia, to zadał je w pancerz. A tutaj by zadał w siłę. No właśnie. Iś, jestem inteligentny. I robię coś takiego na przykład. Dobra. Chyba teraz Fion, bo mam te rozkazy takie dosyć mocne. Nie mam niestety niszczenia artefaktów.
Tu jest elfia ziemia, Dłan. Ziemia, na której takich jak wy czeka śmierć.
To robi ile? 13 teoretycznie. No teoretycznie, bo tyle będzie miał elfich czatowników, że trochę wyjdzie z Vernossiel. No. To nie wiem. Zagram teraz filtr tutaj. Bo zapewne też nie ma niszczenia artefaktów, a jeżeli ma, to trochę słabo zagrałem. Chociaż możliwe właśnie, że ma.
Naprzód! Wrichet!
Dobra.
Dła.
Okej. No przed Elirem się teraz raczej nie uchronię.
Nie potrzebujemy pomocy obcych.
Jednak spróbuję. <clears throat>
Tu jest elfia ziemia, Dłan.
No teraz stworzy wszystkich.
Ziemia, na której takich jak wy czeka śmierć.
No trochę dużo z Vernosji z tego wyjdzie tych obrażeń. Trochę bardzo dużo.
Odłóż broń, to pogadamy.
No i dobra.
Zgodnie z planem.
Okej. Poczekam na drzewco, bo możliwe, że drzewco zagra. Tak, drzewiec. Zadaję obrażenia, kurcz. No to dobra. Okej, teraz tak. Koniec w piątkę. I tak przegrywam. Dobra, to chyba przegram. Nie wiem, w sumie może wrzucę, może nie. No, dobra, tak.
Dobry człowiek to martwy człowiek.
Pokaż, na co cię stać.
No, przegrałem to już generalnie. Bo tutaj silników nie ma. Bo to jest talia na silniki. Widzicie, tutaj jest rozmieszczenie głównie. Jakby drzewca zagrał na drugą stronę, to wtedy by może to wygrał.
Szkoda na nich strzał.
Musisz kiedyś odwiedzić moją posiadłość.
Oitfeil Moen, Kiriat Tenwert.
Dobra, brawo, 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 brawo. Dobra. Tutaj co próbuję wbić generalnie? I to do końca tygodnia trzeba wbić, tak? Tak. A jutro jest niedziela. Dobra. 14 minut, okej. To siema.